Dziękuję, że przyjął Pan zaproszenie. I, i pretekstem jest kolejny kryminał z Łodzią w tle.
Dzień dobry.
Chciałam od tego zacząć, żebyśmy powiedzieli, czy Łódź jest tylko tłem, czy ważnym elementem Pana książki.
Mhm. Myślę, że jest ważnym elementem, może nawet, e, nie wiem, czy bohaterem, ale na pewno mm, prowokuje pewne fabularne mm, sprawy i też zachowania bohaterów. Wydaje mi się, że w oderwaniu od Łodzi by to nie powstało po prostu. Nie tylko dlatego, że mieszkam tu od urodzenia i nie znam żadnego innego miasta tak dobrze, ale myślę, że jest bardzo ważna Łódź, tak. Tak jest też ta książka reklamowana bardzo jako łódzki kryminał, więc...
Ale w jednym z wywiadów powiedział Pan, że można by sparafrazować takie zdanie o Nowym Jorku, czyli że Łódź Pana uwiodła, uformowała, zdeformowała, ale kocha Pan to miasto.
Mm.
Za co Pan je kocha?
Czyli zaczynamy od tych pozytywów, tak?
<laughs> Dlaczego?
<laughs> Kiedy nie zna się innego miasta <laughs> i nie ma się wyboru. E, nie, no ja tak szczerze, mm, wydaje mi się, że za tą jedyną w swoim rodzaju jednak e, atmosferę. Że jednak jeżdżąc po innych polskich miastach, e, no nie ma jej po prostu. Ta, ta atmosfera jest e, jedna w swoim rodzaju. Nie mówię, że to jest e, pozytywna tylko i wyłącznie atmosfera, ale ta jakaś taka eklektyczność i połączenie różnych stylów od wielu lat jakby zostało tutaj i to czuć, że to wszystko jest takie wymieszane i...
Wymieszane, to prawda. No zresztą Łódź wielokulturowość ma w sobie, w swoim D N A.
Mhm. Tak, tak.
A jest jakieś szczególne miejsce, które Pan lubi? Bo jeździ Pan na desce.
Mm. Ale nie jeżdżę po skateparkach, jeżdżę raczej właśnie po mieście. E, to mnie jakoś bardzo relaksuje i są wtedy takie drogi, gdzie, gdzie nawierzchnia jest najlepsza, to znaczy Włókniarzy, Piłsudskiego, Mickiewicza. Mm. W ten sposób. A co jest dla mnie ważne, no myślę, że widzę, bo stamtąd pochodzę. E, tam się odbywało moje dzieciństwo i ja jestem z ulicy Żelaznej.
Mhm.
To jest taka ciasna uliczka wciśnięta między Fabryczną a Śmigłego Rydza w sumie.
Czyli ten wcześniejszy Widzew.
Taki trochę Księży Młyn już w przypadku Jedliska, także, także raczej stare domy robotnicze, cegła, rozpadające się kamienice, podwórka z trzepakiem.
Mhm.
E, mieszkałem też potem w blokach, ale dużo później.
Za dużo Pan o książce czy o samej tematyce tej książki nie chce mówić. Zachęca Pan do lektury, ale i tak do tego tematu pewnie dojdziemy za chwilę.
Mhm.
Natomiast wspomniał Pan przed chwilą nazwę Park Źródliska i nie sposób o to nie zapytać, bo Pan mówi w wywiadach w sposób taki wprost o tym, co się zdarzyło i dlaczego ten park w Pana życiu jest ważny.
Mhm. Mój pradziadek, pradziadek e, zamordował tam moją prababcię.
Rzeczywiście teraz mówię o tym w każdym wywiadzie, bo to zostało powiedziane w pierwszym i teraz to jest bardzo ciekawe, żeby o tym mówić.
No bo jest to ciekawe z punktu widzenia i pana jako autora, i pana jako człowieka, i też no, mieszkańca tego miasta, który został w tym mieście, tak?
Tak. Mm. Mm.
Żyje tutaj. Nawet pewnie może codziennie wejść do tego parku Źródliska i sobie pomyśleć, to mnie zdeterminowało miejsce w jakiś sposób.
Tak, zawsze jak tam jestem, o tym myślę, to prawda. Tak, to było tak, że mój pradziadek po prostu cierpiał na mm, syndrom Otella albo zespół Otella, nie jestem teraz pewien, chorobliwą zazdrość wywołaną e, chyba alkoholem, tak mi się wydaje.
Czyli zazdrość.
I był bardzo zazdrosny, moja bab- prababcia chciała już odejść od niego, w zasadzie chyba odeszła. No i spotkał się z nią w parku pod pozorem, e, pod pretekstem oddania jej futer. No i ją tam udusił. No i trafił do więzienia, czy tam do aresztu, ale zmarł na zawał serca w dzień jej pogrzebu. Także bardzo literackie to jest naprawdę. <laughs> To jest gotowa historia.
Ale tego nie ma w książce.
Nie, tego dok- do, do, dokładnie nie ma w książce. Natomiast ta chorobliwa zazdrość, jakieś takie mm, paranoja, już tak, już są. No.
Kiedy się pan o tym dowiedział? O tej historii rodzinnej?
Ach, no.
Wcześniej, jako młody człowiek, jako dziecko?
Mm. Nie, wydaje mi się, że mogłem mieć jakieś szesnaście, siedemnaście, osiemnaście lat, jakoś tak. Tylko nie czuję, żeby to aż tak mocno mnie to ukształtowało, bo, bo o tym nie wiedziałem. Widziałem zawsze grupę prababci, było tam napisane, że, że zmarła tragicznie, mając dwadzieścia siedem lat. Ale dorośli jakoś tak omijali ten temat, nie, nie, nie mówili mi dlaczego. No, tak, <laughs> może tak.
No może to była słuszna decyzja w tamtym, na tamtym etapie życia.
Może słuszna, no.
A proszę powiedzieć, od dziecka pan próbuje pisać, opowiadać historię.
Mhm.
Myślę, że wiele dzieciaków tak robi w swoim życiu, takim tym naj, najmłodszym. A kiedy się człowiek dowiaduje, że ma w sobie jakiś potencjał, kiedy pan się dowiedział, że to coś może być więcej niż tylko taka, e, takie pisanie do poduchy.
Mhm. Mhm. No tak, to rzeczywiście jakby myślę, że wiele dzieci zaczyna się czymś takim interesować, jakby obok dinozaurów, kosmosu.
Albo rysują, prawda? Tak.
To też u mnie tak było właśnie, ja pisałem opowiadania jakieś o duchach i drukowałem je w takim formacie jak książki, dawałem to moim ciociom, wujkom, te postacie miały ich imiona, żeby się im bardziej podobało. A potem przyszło gimnazjum i dosyć klasycznie była polonistka, którą serdecznie pozdrawiam, jeżeli to w ogóle ogląda. I ona zadała nam taką pracę domową, żebyśmy przy, przynieśli współczesną wersję Zemsty. I ja napisałem takie długie opowiadanie, no i kiedy je przyniosłam, kiedy ona już je przeczytała, to wywołała mnie na środek, zarzucając mi, że to nie jest mój tekst, że na pewno jest skądś ściągnięty albo ukradziony. I przez chwilę dyskutowaliśmy, no i jak jeszcze prosiła mnie, żebym usiadł już, to widziałem, że do końca nie wierzyła jeszcze, że to jest mój tekst, no ale potem przynosiłem kolejne i ona bardzo zaczęła mnie w tym wspierać.
Przeprosiła za tą pierwszą reakcję.
Być może tak. Pamiętam, że jak dawała mi świadectwo ukończenia gimnazjum, które w ogóle które pomogła mi zdobyć, bo miałem spory problem z frekwencją i pomogła trochę mi przejść przez to gimnazjum do liceum, to właśnie ścisnąłem rękę i powiedziała, że ja mam zadanie, że mam zostać pisarzem, że Te oceny, to żebym na nie patrzył, <laughs> że, żebym został tym pisarzem. No i <laughs> tak, zdecydowanie.
No to się zrehabilitowało, ustalmy.
E, no i mniej więcej w tym samym czasie zacząłem chodzić na warsztaty do Domu Literatury.
To dość wcześnie, nie?
Mm, dość wcześnie, czternaście piętnaście lat miałem, no.
Bo liceum, no to jest tak, no właśnie.
E, I tam te warsztaty prowadził Przemysław Owczarek i Rafał Gawin i też inny Maciej Robert. Mm, no i oni też bardzo mnie w tym dopingowali i po prostu chodziłem tam co piątek, tam co dwa tygodnie. Przynosiłem im teksty, oni i dawali im książki do czytania. Wtedy to jest taki czas, kiedy o, odkrywa się tyle po prostu różnych rzeczy, że te, ten program pisarski się non-stop zmienia, jakby te granice się rozszerzają, to co jest dobre, to mniemanie o tym, co jest dobre, a co złe też się zmienia, więc to był taki szalony okres, jeżeli chodzi o twórczość, ale bardzo dużo mi to dało. Zresztą no, ta premiera odbyła się w Domu Literatury i bardzo się z tego cieszę.
Książka się pokazała trzeciego kwietnia, czyli można powiedzieć parę dni temu.
Parę dni temu, tak. Jest dzisiaj siódmego kwietnia, jak rozmawiamy?
Mhm. Co towarzyszy młodemu człowiekowi, kiedy wydaje pierwszą swoją książkę, czyli debiutuje tak naprawdę?
Z mojej strony to już była taka ogromna ulga, szczerze mówiąc, bo już próbowałem poprzednimi książkami. Z jedną się prawie udało, gdzieś tam na jakimś etapie wydawnictwo się jednak wycofało. Więc tak jak teraz słyszę, że, że jestem młody jak na pisarza kryminału, że to jest młody debiut, to ja mam takie, a ja zrobiłem to sto tysięcy lat. <laughs> E, więc nie ukrywam, że, że się cieszę, że, że to w końcu nastąpiło. A z drugiej strony też teraz często debiutując wcześniej można wpaść już w jakiś określony gatunek e, i w to po prostu takie mm, zawodowe pisanie, żeby, że nawet można nie do końca mieć czas, żeby się zastanowić nad tym wszystkim, to tak naprawdę poćwiczyć, poeksperymentować, więc może, może dobrze, że ja miałem ten czas, że, że przed debiutem, żeby to wszystko porobić. A co czuję, co czułem przed premierą? No ogromny stres, jakby ja nie jestem dobry w takich rzeczach, więc wejście na scenę, dopisała, frekwencja była spora, to, to początek był bardzo stresujący. Mówienie do mikrofonu.
A dzisiaj książka jest w wydaniu papierowym, jest też na Legimi, widziałam, już dostępna, więc można powiedzieć, że całkiem nieźle jak na początek.
Mhm.
A teraz powtórzę, nie chcę pan zdradzać za bardzo o, o czym jest książka, ale chociaż powiedzmy, dlaczego Zamglone, dlaczego taki tytuł i, i gdzie się my tak naprawdę przenosimy?
Mhm. Mhm. Przenosimy się tylko e, dwa lata wstecz, do lata dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i do prywatnego detektywa, który ma swoje biuro, dziedzictwo bardzo blisko tego miejsca, gdzie teraz rozmawiamy, bo na skrzyżowaniu Traugutta i Piotrkowskiej, obok Grand Hotelu. Więc do niego i do e, doświadczonej dziennikarki zgłasza się tajemniczy mężczyzna <laughs> by, z prośbą, żeby zajęli się sprawą zaginięcia sprzed dwóch lat. I to jest zaginięcie bohatera Adriana Nadziei, który pewnego dnia wyszedł w bardzo mglisty dzień i słuch po nim zaginął.
Był to wyjątkowo mglisty dzień w historii miasta, tak jest to opisywane w książce. Dochodziło do wypadków, ludzie się gubili. No i gdzieś w tej mgle właśnie rozpłynął się Adrian Nadzieja. Policja, można trochę podejrzewać, że albo do końca poważnie podeszła do tej sprawy, albo co innego,
No z zaginięciami różnie bywa, prawda? Czasami traktuje się, że człowiek po prostu znika, bo chce zniknąć.
bo chce zniknąć, bo ma powody. I myślę, że tak tutaj też niektórzy mogli założyć, że tak było. A, no i dziennikarka Agata Kryspin i ten detektyw Michał Dziedzic po prostu próbują zbadać tę sprawę, która się już zdążyła trochę zatrzeć, dotrzeć do ludzi, którzy mieli e, jakiś związek z Adrianem. No i między innymi to jest przez tą podróż po tych ludziach, podróżują po mieście, po różnych jego zakamarkach i odkrywają. E, czasem bardziej urokliwe, czasem raczej mroczne. Myślę, że ta książka daje głos e, osobom z różnych środowisk, e, z różnych części miasta.
W jednym z wywiadów nawet powiedział pan, że jest taki klimat Gotham City.
<laughs> Tak, to, to, to a propos tego, że, no, że w takim Batmanie policja zawsze jest skorumpowana albo trochę nieprzygotowana na, na tych złoczyńców, więc,
No to też się pewnie, taka też się zdarza.
więc zajmują się tym ludzie w przebraniach. I u, u mnie trochę też tak jest, ponieważ ta policja z jakiegoś powodu rzeczywiście nie wykonała tej pracy. No i wykonują ją bohaterowie, którzy są trochę też szarzy, jak bohaterowie Batmana, jak, jak Kobieta Kot na przykład.
Kiedyś była w Łodzi Katarzyna Bonda, której ksią- tak, jedna z książek właśnie akcja jej dzieje się tutaj w Łodzi.
Lampiony? Mhm.
Nawet były spacery po miejscach, które pojawiły się w tej książce.
Mhm.
I to jest ciekawe, że byli chętni na ten, ten rodzaj poznawania miasta. I chciałam pana zapytać, czy jak się już zanurzymy w tych zamglonych, zamglonym mieście Łodzi, to czy też będziemy rozpoznawali miejsca dla nas łodzian oczywiste, a dla kogoś, kto nie jest z Łodzi, będzie ciekawy tych miejsc, może być ciekawy tych miejsc.
Tak, tak, myślę, że tak. No, fajnie było, gdyby też kiedyś powstała taka wycieczka w poszukiwaniu nadziei czy coś.
<laughs> Nadziei.
Jeżeli ogląda to, to jakiś, szukamy tak, szukamy jakiegoś e, pilota wycieczki.
Czyli szukamy nadziei. <laughs> A to z tym my nie mamy kłopotów. My znajdziemy, tak, jak tylko ktoś przeczyta i się e, faktycznie tym zachwyci, to znajdziemy.
Tak? Dobra, to będziemy w kontakcie.
Czyli jest szansa na to, że jakiś szlak mógłby powstać.
Tak, już mam pomysł, jakby to mogło wyglądać. Natomiast mimo tego, że tą Łódź tutaj tak bardzo czuć i że dla czytelnika z Łodzi to będzie duża przyjemność <clears throat> rozpoznawania tych miejsc, bo potem rozpoznawanie w rzeczywistości tych miejsc z książki, to myślę, że ta książka nie jest też hermetyczna, że, że ludzie spoza Łodzi też mogą sobie dopasować pewne miejsca do miejsc, które znają z innych miast, bo wszędzie jest jakiś Nie do końca taki sam, ale jednak na przykład y, wszędzie gdzieś jest jakaś dzielnica y, bardziej zaniedbana, y, wszędzie jest, są bardziej y, takie rozrywkowe rejony jak Piotrkowska, tylko że zwykle na przykład są rynki.
No właśnie, w innych miastach są rynki, u nas jest Piotrkowska.
To jest Piotrkowska. No, także to wszystko jest jednocześnie wyjątkowe i jednocześnie wydaje mi się, że ludzie spoza Łodzi będą potrafili się w tym odnaleźć, jakoś to zrozumieć po prostu.
No zobaczymy, czy taki spacer uda się zorganizować. A sam osobiście czyta pan kryminały, czy raczej szuka pan innej literatury?
Znaczy przyznam, <laughs> przyznam, że to nigdy nie był mój jakiś wiodący gatunek.
Czy już jest teraz pan trochę skażony? Serio? Nie?
Tak, nie, nie, naprawdę. Jakoś pamiętam też
A chciał pan pisać co?
różnie, bardzo różnie. To zależy od etapu po prostu mojego jakby rozwoju. To, to do mnie przyszło nie, nie z takim zamysłem, że okej, teraz piszę kryminał, tylko po prostu przyszła do mnie ta historia i no, nie dało się jej powiedzieć inaczej. Coraz bardziej ta konwencja stawała się poważna. Mm. Ale tak, no jakby kryminał nigdy nie był mnie wiodący. Teraz czytam tego więcej, bo pamiętam, że parę lat temu, nie wiem, dziesięć piętnaście, trochę się odbiłem od tych polskich kryminałów. Nie mówię do tego, że, że były źle napisane, może po prostu szukałem czegoś innego w literaturze, albo rzeczywiście teraz są już coraz lepiej pisane, że coraz więcej ludzi potrafiących pisać yy, yy, bierze się za literaturę gatunkową.
No i powstaje tego też sporo.
Tak.
Jest w czym wybierać.
Także teraz trochę, trochę więcej tylko czytam oczywiście, chociaż yy, mam wrażenie, że na razie jeszcze nie masz takiego rozeznania, więc nie wiem, czy mogę to powiedzieć, że ta książka się trochę wybija tempem akcji i budowaniem napięcia, że te kryminały teraz są raczej takie bardzo szybkie, jest od razu dużo przemocy, brutalności, krwi. Tutaj to się wszystko dość powoli, spokojnie odbywa. No też nie każdemu może się to spodobać, prawda? Ale wydaje mi się, że dzięki temu czytelnik ma okazję poobcować z bohaterami tak naprawdę i przywiązać się do nich, poznać ich, że zamykając książkę będzie po prostu pamiętał o nich i wiedział, jacy byli. A kiedy, jeżeli, jeżeli by to tak pędziło, to być może nie byłoby takiej okazji, żeby ich poznać.
A nie chcę pan mówić o kolejnym pomyśle na książkę, ale przed panem spotkania z czytelnikami. Jest jakiś plan najbliższe, gdzie będzie można pana spotkać i, i pogadać po prostu o tej lekturze.
Mhm. Szykuje się kontynuacja, tak.
Kontynuacja tej książki, opowieści.
Kontynuacja takiej książki, tak.
Super.
No na razie nie chcę mówić więcej, bo może żeby nie było, że, że coś komuś zepsujemy zabawę, ale szykuje się.
A spotkanie?
A spotkanie najbliższe będzie dwudziestego czwartego kwietnia w czwartek o godzinie siedemnastej trzydzieści w bibliotece na Łącznej.
Czyli zapraszamy po prostu, jeżeli ma ktoś ochotę poczuć klimat zamglonych, zamglonego miasta, czy po prostu pogadać z autorem, to serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy. Mhm.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.